Panią doktor Worobiową zaprosiłem na ten nasz panel dyskusyjny na temat tych rzeczy, które teraz robi. Pani jest doktorem medycyny. W Odessie też w klinice Fiłatowa pracowałaś, tak?
Tak, lekarzem medycyny.
Lekarzem medycyny, tak. No tak, widzę tutaj. O, jest tu wizytówka. Doktor Worobiowa, lekarz medycyny, irydolog, specjalista okulista. Ale coś tu masz takie, Halina, powiedz, jak tu w twoim gabinecie widzę takich dużo urządzeń teraz masz. Ty jako lekarz okulista zajmujesz się tymi wynalazkami.
Nie jestem lekarzem okulistą bezpośrednio, zajmuję się medycyną informacyjną.
No, ja wiem, co to medycyna informacyjna.
Wiesz? <laughs>
Tylko wiesz, co mnie ciekawi, Halina? Te takie kieszonkowy bioterapeuta. On nie mówi tego.
Bioterapeuta jak specjalista musi pracować i nawet samemu bioterapeutu to jest wielka pomoc.
Mhm. Wielka pomoc. No i teraz nie będziemy mieli...
Tylko on działa automatycznie, sam podłącza się, sam pracuje.
Mhm. Mam tu KFS, to jest w rosyjskim języku, tak?
Tak.
KFS, no to dobrze.
Korektor stanu funkcjonalnego.
O tak, korektor sostojania funkcjonalnego. Numer 1. Numer 1. Numer 1 to co mamy? O tak to wygląda. Numer 1. I powiedz mi na temat tego, co ja mam z tym zrobić, żebym ja się...
No po pierwsze, ten korektor był wymyślony przez, on nazywa się korektor stanu funkcjonalnego Kolcowa. Czyli jest konkretny autor, jeden jedyny, który to wymyślał.
Mhm.
No i mamy to jako urządzenie. Ma na to patenty Rosyjskiej Federacji. Chyba 3 patenty i on nie ma analoga w całym świecie. Czyli na dzień dzisiejszy jest jeden jedyna taka aparatura, która wykonuje kilka takich najważniejszych zadań, które pierwsza polega na korekcji biorytmów komórek, tkanek, narządów, systemów.
Mhm. To czyli ta jedynka.
Nie wszystkie, bo ich kilka płyt, tak?
Mhm.
Kilka rodzajów płyt po koloru, po numerom.
Strukturyzuje wodę, czyli przywraca martwą wodę na formę żywej.
To każdy z nich?
Każdy z nich, tak. I jeszcze służy jako ochrona przed smogiem elektromagnetycznym.
A tym smogiem takim atmosferycznym to nie, co z kominów leci.
No smog, nie, w sensie smog to co? Wszystkie urządzenia elektromagnetyczne, komputery, telefony, telewizory, tak, kable, sieci różne, prąda i tak dalej.
No wydzielają smog. No nawet gniazdka te elektryczne. Wiesz, pisze tutaj, wykrywa zakłócenia w przesyłaniu informacji między komórkami. Wykrywa i mówi mi o czymś? Nie, on nie mówi, nie?
Nie. Wykrywa, czyli znajduje automatycznie. On skanuje, tak, i zamienia ich na normalne.
Odnajduje i co robi? Neutralizuje.
W każdym KFS wpisana swoja niepowtarzalna, indywidualna программа. Tak jak na twardym dysku zapisujemy program, tak samo i na każdym KFS, tak i oni różni się tymi samymi programami.
Tak.
Na przykład jedynka zapisany antypasożytarny program, dwójka detoksykacja, trójka korekta naszej systemy hormonalnej dla kobiety, czwórka korekta hormonalnej systemy dla mężczyzn.
Ojejku, tutaj masz tych.
To jest ich sporo, tak.
No tak. No a podniesienie, żebyś mi powiedziała, żebym podniósł sobie energię, to jaki dobry jest? Tak każdy potrzebuje mężczyzna mieć energię wigoru, takiej potencji nawet męskiej. Które to by był dobry? Nosić przez...
Dla mężczyzn czwórka.
Czwórka, a masz tu czwórkę?
Nie mam czwórki.
Nie ma czwórki. Jedynka, piątka, dwójka, ósemka. Czwórka by był dobry.
No to jest taki indywidualny, kieszonkowy bioterapeuta, który nosimy przy sobie i on cały czas działa.
Kieszonkowy. Jakie to piękne. Jaki to cudowny wynalazek teraz. Ty wiesz, to ludzie nie będą musieli chodzić do bioterapeutów, bo mają takiego kieszonkowego bioterapeutę.
No to trudno powiedzieć, że nie mają, bo przecież są bioterapeuty, którzy też ma zdolności, umiejętności swojej natury.
No umiejętności natury my.
Tylko korektor oczywiście jeszcze wielokrotnie zwiększa te możliwości.
Słuchaj, co do bioterapii, to mam to zdanie, że wszyscy jesteśmy bioterapeutami. Przekładanie sobie ręki, wzmacniamy aurę, a tu jest świetne. Co ci bioterapeuci będą robili? Jak wy to na rynek puścicie, wiecie co, że to jest zagrożenie? To będzie konkurencja dla nich.
Nie. To nie jest zagrożenie.
Nie?
Właśnie sami bioterapeuty muszą to mieć dla siebie.
Panie doktor, nie wiemy, co robimy, kurczę. Będzie to... A coś tutaj jest? Synchronizuje prawą i lewą półkulę.
Są tak korektory złotej serii, oni ma złoty kolor taki, tak?
Tak?
No, oni synchronizują półkule mózgowe, tak?
Półkule mózgowe. Nie wymaga zasilania, ładuje się samo ładuje się. No można by go na słońcu postawić, tak?
No, ładuje się od... Nie, nie na słońcu. Ładuje się, nawet w nocy mogą ładować się od pola elektromagnetycznego Ziemi.
Nie można. Mhm.
Bo Ziemia, nasza Ziemia ma pole, tak?
To my już tak poszliśmy daleko, żeby było coś samoładujące się.
Tak?
I tu tak komórki możemy ładować też. Będziemy kiedyś od słońca ładować.
Faktycznie to jest tak. To jest nasz taka ładowarka, tak?
Mhm. Ładowarka. Budujący ciało energetyczne, uczuciowe, mentalne. No świetna rzecz. To co, mogę kupić to u pani?
No oczywiście, tylko nie u mnie oczywiście, no.
Ale, aha.
Produkowana w Rosji, tam trzeba zamawiać.
A w Rosji? Mhm. Tak po cichu, tak po znajomości, ile to kosztuje, panie doktorze?
Produkcja rosyjskiego pochodzenia. Dlaczego po znajomości? Jest oficjalna cena.
A oficjalna, bo no to 400 zł.
400 zł kosztuje jedna płyta, tak.
No to ja myślę, to
Ale trzeba jest to z wysyłką, przecież to jest, trzeba jeszcze wysłać. Tam i z powrotem, tak?
no ale u niej jakbym chciał kupić, to 400 zł dzisiaj wyciągam, daję, tak? Czy jeszcze muszę zapłacić jakieś wysyłki?
Nie, to wszystko razem z wysyłką, tak.
No to brawo, to nie jest. Bioterapeuta stówę bierze, jak słyszałem, za to, że ręce potrzyma mi na ramieniu. A to ja sobie włożę.
Ale jeszcze nie raz, tak?
A nie raz, no tylko tak, całe życie może, <laughs> jak się uzależni człowiek, a od tego uzależnić się, to niech będzie tam, to niech nosi.
Kilka razy. No.
Ono dużo miejsca nie zajmuje i pieniędzy nie bierze, no i nie gada. A to jest taki kosmiczny wynalazek, świetny. Bardzo dobrze. I to każdy ma swoje przeznaczenie, tak?
Tak, każdy ma swoje oprogramowanie.
Oprogramowanie swoje. Świetna sprawa. To ja zamawiam. Kieszonkowy bioterapeuta. I on wysyła sygnał naprawczy, czyli stymuluje cały organizm. To każdy na co? To proszę powiedzieć, to była jedynka na ogólne wzmocnienie, wigor, siła, moc, tak? Energia, tak?
Tak, dwójka detoksykacja, czyli pomaga, wspiera nasz organizm, żeby on szybciej oczyścił się od różnych toksycznych substancji.
Co? Toksyn, aha, z toksyn, złogów, jak odchudzać się możemy, tak? I też taki, nie tylko.
Nie tylko, nie tylko, przy każdej, nawet w trakcie zapalenia różnego rodzaju, odchudzania, przy każdej.
Mhm.
Człowiek, kiedy nie działają programy samoregulacji, to oczywiście ta dwójka jest niezbędna do stosowania.
No i teraz idziemy dalej, Halina. To co, trójka?
No, trójka to jest taka naprawia hormonalnej systemy dla kobiet, tak.
Hormon dla kobiet może być, tak, kobiet będzie.
Czwórka dla mężczyzn.
Czwórka dla mężczyzny, no dobra. Czwórka, a co mężczyźnie robi ta czwórka? Pomaga.
No, podwyższa poziom testosteronu.
O, testosteron jest bardzo ważny.
No, oczywiście ma wpływ na potencję, polepsza potencję.
W takim wieku jak ja jestem. No jak testosteron, to i potencja jest lepsza, nie? Także jeszcze po 50 można coś z tych rzeczy uzyskać, co?
No, hamuje na przykład różne stany zapalne na terenie prostaty.
400. A. Prostaty.
Tak, jeżeli są oczywiście.
Dobrze było wcześniej zapobiegać tym sprawom. To była co? Czwórka, tak?
Tak, czwórka.
A piątka, o tu mamy piątkę, tak to wygląda.
No, piątka to korekta wątroby, serca, systemy krążenia.
Wątroba, serce, krążenia. Mhm. I zobaczmy, ile to my możemy zastąpić. No nie tylko bioterapeuty, ale lekarzy zastępujemy tutaj. I to wszystkich specjalności. To każdy jest specjalistą od czego?
Nie, nie, ona nie może zastąpić lekarzy, absolutnie to nawet wykluczone.
Nie?
Jedyne, że jeżeli człowiek przyjmuje lekarstwa, to i przykładamy korektor, to te lekarstwa działają o wiele intensywniej i postępowanie leczenia jest o wielokrotnie szybciej, skuteczniej.
Mhm. O więc Mhm. No i mamy szóstka na co?
No, szóstka to jest skóra, kręgosłup.
To skórne rzeczy można by było tu łagodzić.
Tak, skórne takie stawy.
No tak, wierzę w to, że to tak. A siódemka?
Siódemka najważniejsza na procesy naprawcze mikrocyrkulacji, czyli tych naczyń włosowatych, które najbardziej cierpią. No, przeważnie w nasze czasy, czasy stresu.
Mhm. Świetnie. No, to mamy ósemkę teraz.
Ósemka to jest taka nocna formuła. Ją stosujemy tylko w nocy.
Mhm.
I ona reguluje produkcję serotonina i melatonina.
To taka na sen dobrze melatonina, prawda?
Tak, to jest reguluje biorytmy mózgu faktycznie.
No bo wszystko od głowy się zaczyna. Biorytm mózgu to istotne, że jak mamy przeładowane ładunkami elektromagnetycznymi, smogami, emocjami, to ten mózg się nie włącza.
Ale strukturyzacja wody i ochrona przed smogiem elektromagnetycznym to każda, absolutnie niezależności od numeru, koloru.
Tak, to zrozumiałem, że każdy, jaki by miał ósemkę, to wszystko.
Tak.
Magnetyzujemy siebie, wodę, środowisko, gdzie przebywamy i w gabinecie możemy tak sobie postawić i ono ma działanie.
Tak. Tak, tak. Oczywiście.
Mądra rzecz. To ile mamy tych bioterapeutów urządzeń? Ile mamy? Ile jest numerów?
No niebieska seria wynosi 8.
Ach, tak. A to...
Zielona też 8, fioletowa. To tam jeszcze wpisane kanały kosmiczne, tak?
O, tak jak tu pisze, taka. Mhm.
Czyli naprawa subtelnej materii. Tam nasze emocje, nasze przeważnie emocje.
Tak. No w moich przypadkach przy imagoterapii dobrze to stosować, polecać ludziom, świetna sprawa, będę do tego polecał.
No oczywiście oni bardzo pomogą. Mogą nawet kiedyś zastąpić bioterapeuta. Diagnozowanie, leczenie, które ja stosuję w gabinecie.
No ale to są dodatkowe wspomagania, każdy lekarz może też sobie tą irydologię stanowić jako takie badanie dodatkowe, prawda, stanu zdrowia pacjenta.
No owszem, to jest jeden z wariantów starożytnych, starych metod, dawnych.
Irydologia, tak?
Irydodiagnostyka, czyli diagnostyka z tęczówki oka. Ale nasze czasy są oczywiście sporo, są komputery, programy komputerowe, urządzenia, które pomaga postawić tę samą całościową diagnostykę na wiele wysoki poziom analizowania.
Mhm.
Czyli można sczytać, przeanalizować o wiele więcej informacji o człowieku niż na przykład w porównaniu z iridodiagnostyką.
Mhm. Świetnie. Ja tutaj, my mieliśmy już tą rozmowę na temat Lenaru. Lenar to jest to urządzenie, o którym już rozmawialiśmy tam u swoim gabinecie. To już nie będziemy, ale tu będziemy o tym, tej Oberon, powiedz mi coś dalej. Tym Oberonem robisz diagnostykę, bo o tym już wiem. Mikrolenar, Oberon.
No, biorą to tylko urządzenie, a owszem, to jest diagnostyka komputerowa, nawet nie diagnostyka, a komputerowa analiza informacyjna całego organizmu.
Mhm. Tak. Ja wiem, że już u mnie, u nas tam w gabinecie i na Małachowskiego jeszcze jak przyjmowałaś, to też już Oberonem pracowałaś, tak? To już 10 lat temu.
Tak, to byli pierwsze aparatury, które...
Mhm. Już 10, już ponad 10 lat, no to jeszcze w 2005 roku na tym, bo na Ruskiej w tym gabinecie to urządzenie do irydologii stosowałaś, to duże takie ruskie.
No ja jeden z pierwszych, który tak. No tam też już było, tak, jeden z pierwszych wariantów, który przywiozli rosyjskie naukowcy, przywiozli jego do Warszawy później.
Oberon był już? No to na Ruskiej przyjmowałaś, to już było?
No do ciebie, tak.
No ale na ruskiej przyjmowałaś 15 lat temu u nas jeszcze.
Tylko oni byli trochę inni, inaczej wyglądali.
Więcej jak 15 lat, bo 16 lat temu po tym, bo rzeczywiście to w tym, tam jak przyjmowałeś w tym.
Tak. Nie, Abiron są 10 lat tylko w Polsce, nie więcej.
Aha, to gdzieś tak jak na tej poliklinice MSW, jak tam pracowaliśmy, to tam już też stosowałeś na Grabiszyńskiej u nas.
Tak.
Oberon. I Oberon do dzisiaj, widzę, jest aktualny, co?
Nie jest aktualny, oczywiście.
Świetna sprawa. No, tam wiem, przychodzą do mnie po twoich badaniach, no są zadowoleni, pokazuję mi tam te kartki i mówię, o tu, czy irydologia, tu jest taki problem, szczególnie emocji. No, widzę, emocje bardzo dużo odgrywają rolę.
Aparatura to aparatury, tylko na przykład w Polsce stosowana taka forma aparatury, która nazywa się nie tylko Abiron. Są inne nazwy. No, ja to korzystam z programów przy pomocy aparatury Abiron, tak? Ale tam są też swoje programy. No owszem, cały kompleks urządzeń to nazywa się Metatron.
Metatron?
Metatron, tak. W który wchodzi ta aparatura i program komputerowy.
Metatron? Ale to jest anioł, archanioł Metatron. Taki jest.
Nie wiem.
No ja mam u siebie w gabinecie Metatrona.
<laughs>
To jest mój patron.
No dobrze, no ale ja to jakby więcej trzymam się nauki, tak?
No, ale ktoś sobie wymyślił.
Nauki.
No to ekstra, no, że nauka idzie od archaniołów Metatronu.
No tak, teraz w nasze czasy nauka sporo czego udowadnia to wszystko, co kiedyś.
Kontakty z aniołami?
Nie, <laughs> tego nie znam się na tym.
<laughs> Nie uczyli was kontaktu.
Ale nauka nie idzie przeciwko takiej wiedzy na przykład, ale odwrotnie. Stara się coraz więcej udowadniać, tak,
Myślę, że schodzi się to wszystko, oczywiście, że tak.
że te metody, które kiedyś były stosowane przez niektórych ludzi, zdolnych ludzi, teraz no, trochę zamienili się na urządzenia.
Uważamy. We Wrocławiu też tu przyjmujesz, widzę, tak? We Wrocławiu w tym gabinecie i w Warszawie, tak?
Przyjmuję Warszawę, Wrocław.
Gdzie jeszcze?
No, tyle.
No tu podamy stronę internetową, można podać
Www.
www.infomedycyna-infomedycyna.pl. To ja na później na końcu tego naszego spotkania.
Mhm.
No, dziękuję pani doktor za rozmowę. U nas będzie to na panelu dyskusyjnym mojego programu telewizyjnego TV Info, TV Imago Kaczorowski. No i te urządzenia to ja dzisiaj jedno odkładam. Jedynkę, jest można?
Proszę bardzo.
Jedynkę i wizytóweczkę. No nic, ja dziękuję bardzo. Do następnego spotkania, na które zapraszam, bo już mieliśmy jedno spotkanie na temat Lenaru wcześniej. To już mówiliśmy o tym Lenarze, to już nie będziemy mówić. To na koniec życzymy naszym słuchaczom, żeby byli zdrowi. No. Jak będą nosić takiego kieszonkowego bioterapeuty, to nie będą musieli chodzić do innych bioterapeutów, tak?
No owszem, tak.
<laughs> Świetnie, miło było mi Ciebie po tylu latach. 18 przeliczyłem, 18 lat temu spotkaliśmy się. Wszystkiego dobrego.
18?
No, wszystkiego dobrego.
No to proszę bardzo. Dziękuję.
Do następnego spotkania zapraszam.